Dobry wieczór, witamy z premiery filmu Ania. Ze mną pani Anna Dereszowska. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani Aniu, widziałyśmy już film na festiwalu filmowym w Gdyni, poruszający. Pani tak naprawdę wywiad przeprowadzony też doprowadzał do łez. Czy jest pani gotowa na dzisiejsze emocje ponowne?
Nie wiem, to się okaże. Myślę, że bardzo ten film przeżyję, ale ja Anię mam w sercu i przed oczyma jako tę radosną postać <laughs> i tak ją chcę zapamiętać. Bardzo dużo emocji mm, kosztowało mnie czytanie audiobooka o Ani i mam nadzieję, że wówczas te najtrudniejsze emocje zdążyłam przeżyć, a teraz będę sobie przypominała tę wspaniałą, uśmiechniętą, radosną Anię, jaką poznałam przy Złotopolskich.
Czy pani relacje z panią Anną Przybylską właśnie na początku Złotopolskich były też takie już przyjacielskie, czy było bujnie?
<laughs> Nie, Ania zawsze była bardzo otwartą, szczerą osobą i niezwykle to u niej ceniłam. Nawet jeśli coś było nie po jej myśli, to potrafiła to od razu powiedzieć. <laughs> I to było wspaniałe. Niewiele takich osób spotyka się na, na swojej drodze, bezpośrednich niezwykle. Ja się bałam bardzo tego spotkania, bo Ania była już wówczas wielką gwiazdą, ale przyjęła mnie bardzo ciepło i nigdy nie doświadczyłam z jej strony jakiegokolwiek rodzaju, nie wiem, dyskryminacji czy jakiegoś odrzucenia.
Um, jeszcze takie pytanie, czy przy, przygoda, historia pani Ani, całe jej życie jest pouczająca również dla pani?
Na pewno skłania mnie do tego, żeby myśleć o badaniach profilaktycznych i Państwa też z tego miejsca, jeśli mogę skorzystać z okazji, bardzo, bardzo gorąco do tego zachęcam, bo Ania dostała wszystko, tylko nie czas. Czas jest najistotniejszy, więc szczególnie teraz jesienią są takie miesiące różnych badań profilaktycznych. Korzystajcie z nich i badajcie się.
My zapraszamy Was do obejrzenia filmu Ania już siódmego października, premiera w kinach w całej Polsce. Film wzruszający, pouczający i przede wszystkim wiele emocji, które dostarczą Wam wszyscy przyjaciele i bliscy Ani. Dziękujemy bardzo.
Zapraszam serdecznie, dziękuję, do widzenia.